Witam was w kolejnym pięknym dniu. Ja już jestem we Francji, a dokładnie w Chamonix, Mont Blanc. Będziecie widzieć Mont Blanc razem ze mną. Mam zamiar wjechać na dwa szczyty wyciągami. Mont, tutaj Chamonix to jest takie małe miasteczko francuskie. Szału nie ma, ale lipy też nie, więc będzie ciekawie. Oglądajcie. Taka kolejeczka, widać, że jest to bardzo oblegane miejsce turystyczne. Z tego miejsca, gdzie jedziemy, będzie widać dobrze Mont Blanc, ale niestety trzeba najpierw poczekać, żeby kupić bilet. A to trochę może potrwać. Dla takich chwil warto żyć. Współczuję ludziom, którzy tutaj wjechali w Japonkach. Przetłumaczę to na angielski, może ktoś to obejrzy. Ale co dalej? Powoli, ciocia! Bo w Chinach tego nie ma. Się wywalisz i będzie afera. Kość ogonowa połamana w pięciu miejscach.
You mean here, live or?
Vlog Incepcja. A wy w lipcu dotykacie śnieg? Lepicie kulki, bałwany? Bo ja lepię. Ich.
Szczyt, który widzieliście, który dzisiaj zdobyłem, tutaj ten taras, to wszystko to jest La aiguille du Midi, czy jakoś tak. Mój francuski jest słaby, ale tutaj macie. Jest to trzy tysiące, prawie cztery tysiące metrów nad, no, nad poziomem morza. Metrów. Sztos. Zaraz wchodzę do takiej szklanej komnaty, gdzie można sobie zrobić zdjęcie, jakbyśmy stali nad niczym, nad górami. Zaraz zobaczycie.
Ça filme là, attention.
It's moving.
Jump, hein, don't jump.
Okay. The King of Poland. <laughs> It's, it's recording.
O, vlog, film!
Okay, we can see the whole.
Jesteśmy na aiguille du Midi, czyli tutaj, gdzie jest podświetlone, a Mont Blanc jest obok. A tu już na tą górę wspinają się alpiniści ze sprzętem. No, ja przyjechałem w adidaskach, więc bez kasku, bez niczego, więc wracamy do widoków. A tak naprawdę to tak mi się powodzi. Zgazowało się na dziadostwo. Wasze zdrowie.